Joga, co ty masz? Co ty znalazłaś? Co ty masz? Pokaż! Pokaż, co to było. Pokaż. Pokaż.
Dobry
Joga? Znalazłaś coś?
No, papieroski powiedz, będę sobie paliła teraz, tak? Mmm, jakie masz fajne. I to komplet chyba. No.
Pokaż, a jakiej to marki są, Joga?
Elemy.
Elemki, mm, i to nówka sztuka, Joga. Dobrze, dobrze. Dasz panci? A da cukierasa dasz?
O, to <laughs> patrz, jak się nie mów, nie patrz, to na mnie, to na ciebie.
Jogusia, gdzie jest piłeczka? Gdzie masz piłeczkę? Gdzie masz piłeczkę, Joga? Gdzie jest piłeczka twoja? No dawaj, dawaj, Joga.
Ja ci Joga wydam.
Dostaniesz coś dobrego. Zobacz, mmm, nagroda.
Nagroda. Mm.
Ty papieroski nam, a my tobie nagrodę.
Mm. Za papieroski. I jak?
Koło noska jej przejedź. No jednak.
Jednak nagroda, tak? No to chodź tutaj. Tu nagroda jest.
Połóż o.
Nie dam jej do buzi jedno. O. A. Żeby nie zabrali. No. Proszę. Proszę.
Jest twoja.
Twoje. No, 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 no. No.